Hej policjancie, daj mi motor. No żeż kurczę, daj mi motocykl. No żeż kurwa, gonią mnie gliny. Cześć, to ja, Zygzaczeq. Pokażę wam błędy w G T A San Andreas Definitive Edition. Widzicie, ukradłem motor policyjny gliniarzowi, którego zestrzeliłem pistoletem mocnym. Jedziemy na most, który znika po podjechaniu. Ten błąd kojarzony był przez Rockstar Games. Właśnie opuściliśmy San Fierro, dlaczego nie było głosu? Ponieważ jestem przeziębiony i w najbliższych dniach nie spodziewajcie się odcinka z głosem bez Iwony. Kurwa, ktoś mnie wjechał. Całe szczęście, że już wsiadłem na motor, by kontynuować podróż. Dobra, dotarliśmy do nawiedzonego mostu. No żeż kurwa, ci twórcy Rockstar Games zepsuli ten most w okolicach Angel Pine. Kurwa, należy im się kara. Patrzcie, pod nami jest rzeka, a mostu nie ma. No i zamaskowałem błąd gry znikający most. Pewnie należy się lekcja dla twórców trylogii. Rockstar Games zepsuli tą wspaniałą trylogię X D. A my se postrzelamy do policji. Ratatatatata. Ratatatatata. Nikt C J-owi nie podskoczy, to jest prawdziwy boss San Andreas. Ratatatatata. I co, helikopter policyjny dołączył. Ale nikt nie powstrzyma C J-a H A A. H A, C J bossem San Andreas H A. To już koniec odcinka, nie zapomnijcie ocenić film oraz zostawić suba, oraz nie zapomnijcie dzwoneczek w subskrypcji. Do zobaczenia.